Wynalazki możemy podzielić na dwie grupy. Wynalazki, które zmieniły świat i wynalazki codziennego użytku. Niektóre z nich zawierają się w obu tych grupach. Na naszej stronie znajdziemy informacje o niektórych z nich. Na przykład żarówka. Niektórzy twierdzą, że żarówkę wynalazł Thomas Edison. A tak naprawdę Edison tylko ją ulepszył. A wynalazł Brytyjczyk Joseph Wilson Swan.
Komputer. Wynalazek, który odmienił życie wszystkich ludzi na świecie. Ogromna ilość osób używa komputera codziennie, a dla wielu jest on pracą. Po wprowadzeniu internetu ludzie poznają świat, nie ruszając się z domu. Ten wynalazek popchnął ludzkość do kolejnej epoki. Dzięki niemu powstało wiele dowodów matematycznych i coraz bardziej dokładna liczba pi. Tworząc tę stronę i film, nieustannie też używamy komputera. Jest to największy wynalazek ostatniego stulecia.
Every time we touch, the secrets of my beating heart, breaking free out of the dark. Every time we touch, yeah, all the things I